Ile razy słyszeliśmy od wszelkiej maści lekarzy, że nie należy podjadać tuż przed snem. Mimo wielu próśb, nadal wielu ludzi to robi. Nadal wielu ludzi podjada tuż przed zasypianiem i niestety są zdziwieni, że nie są w stanie w ogóle w jakikolwiek sposób zasnąć. Kiedy przygotowujemy się do snu, to nasze ciało zaczyna się pomału wyciszać. Nasze narządy wewnętrzne zaczynają pomału spowalniać. Niektóre mięśnie nawet całkowicie w naszym ciele zaczynają nieruchomieć. Generalnie całe ciało przygotowuje się do wypoczynku, spoczynku i spowalnia całą swoją pracę i przygotowuje się do wejścia w stan inercji. Jeśli natomiast wprowadzisz jakąkolwiek ilość jedzenia do swojego organizmu, to twoje ciało na nowo będzie musiało znów odpalić całą tą korbkę, będzie musiało znów rozbudzić cały proces trawienia, który jest tak naprawdę najbardziej energochłonny spośród wszystkich procesów, jakie zachodzą w naszym ciele. Ilość zaangażowanych narządów wewnętrznych do trawienia jest przeogromna. Trzustka, wątroba, jelito grube, jelito cienkie, kilka metrów tych jelit. Soki trawienne zaczynają puszczać. No, mnóstwo jest tego. I nasze ciało niestety nie rozróżnia tego, czy będzie to jakiś mały kęs, czy będzie to jakiś duży posiłek. Ono i tak będzie musiało znów na nowo rozbudzić wszystkie narządy wewnętrzne, będzie musiało rozbudzić się, będzie musiało pobudzić się do pracy, aby przetrawić jedzenie, które żeśmy do niego wprowadzili. Więc jest to całkowicie sprzeczny sygnał z naszą własną intencją. Ciało zamiast wejść w ten stan spoczynku i przygotować się do snu, będzie musiało się rozbudzać do pracy, aby przetrawić całe to jedzenie. A przecież nie o to nam chodzi. Oczywiście w zależności od tego, jaki pokarm będziemy przyjmowali, tak długo będzie się on trawił. Czyli jeżeli będzie to jakaś sobie malutka przekąska, jakiś owoc, jakieś warzywo, to nie powinno być żadnego problemu z zasypianiem, ponieważ takie lekkostrawne pokarmy zazwyczaj trawią się około 30 minut. Natomiast jeżeli to będzie jakieś ciężkostrawne jedzenie, jakaś tłusta kolacja, jakieś chipsy, jakiś baton czy coś tego typu, no to niestety nasze ciało będzie musiało spędzić znacznie więcej czasu na to, aby przetrawić całe to jedzenie. Dlatego staraj się jeść lekkostrawne pokarmy, jakiś owoc, jakąś sałatkę, w zależności jaki styl preferujesz.
Najważniejsze jest to, żeby było to lekkostrawne jedzenie. Dzięki temu Twój organizm znacznie szybciej upora się z pokarmem i będzie mogło dużo szybciej i łatwiej wejść w stan spoczynku, a to zdecydowanie poprawi jakość Twojego snu, Twój sen będzie głębszy oraz dużo szybciej będziesz zasypiał. Jeśli film Ci się spodobał, to nie zapomnij zostawić kciuka pod filmem i zachęcam Cię także do subskrypcji kanału i kliknięcia w dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych materiałów.